To jest nasz nowy dom. No taki mm, luźny odcinek, nie ma żadnej serii. No i zaczynamy. Wchodzimy do nich do domu. Dzień dobry, zapraszam, to tutaj. No tutaj to mamy łóżko. Tutaj śpi Mietek. No tam mamy kibelek, no i nic takiego innego praktycznie w domu nie mamy. Nie ma wody, nie ma nic. No to w takim domu nie da się mieszkać, no wtedy musimy... No zaraz będzie decyzja. Wyrew... Przepraszam za błąd. Wyremontujemy wasz dom. Pakujcie rzeczy i jedziecie na wakacje. Pakuj się do miski. No to jedziemy. Zaraz pokażemy, co tam robią, jak burzą. No a w następnym odcinku na początek pokażę wam, jak dom wygląda. Tutaj ta, takie stare łóżko. I to tak ciemno, że w ogóle tu nic nie widać. Dobra, mamy jakąś lampkę. Idziemy po ten kibelek. Dobra, wyburzamy ten kibel. Bum!
Dom jest pusty. W następnym odcinku będzie już wybudowany, wam pokażemy. No i chyba już koniec. Może jeszcze coś mi się przypomni, to powiem.